Cześć, siemanko, witamy w kolejnym filmie. Nagrywamy dzisiaj film o slajmie. Tutaj mamy slime, prawda?
Prawda?
No i ten slime jest z takimi kuleczkami różnymi. Dzisiaj pokażemy ten slime, jak wygląda. Możemy go pokolorować różnymi kolorami markerów. Mamy dużo markerów, zaraz tutaj wyjmiemy je. Markery, mamy też farbki. Ale chyba w tym odcinku weźmiemy markery. Jednym z markerów jest marker czerwony. Mamy też marker zielony. Yy, mamy też inne markery i długopisy, ale chyba nie zużyjemy w tym odcinku wszystkich. Prosimy Was o, o zostawienie suba i lajka. Tam, to, to nam bardzo pomaga i wtedy nam się chce nagrywać więcej takich filmów, bo my to lubimy, ale wtedy nas bardziej zachęcacie, prawda? No, my tutaj będziemy kolorować slajma na różne kolory. Wy możecie oczywiście w komentarzach pisać, jakie kolory najbardziej lubicie. My przeczytamy komentarze i może jakieś kolory wy- wystąpią w kolejnym filmie w kolorowaniu. Mamy te kolory. To chyba zabieramy się za kolorowanie, chyba że znajdziemy więcej kolorów, ale na razie te wystarczą. Ten, ten kolor jest pachnący, on jest jabłk, jabłkowy. No, a te pozostałe dwa, zielony i czerwony, są po prostu kolorami normalnymi, nie pachną. No więc kolorujemy, rozdzielamy slajma, prawda? Proszę rozdzielić tutaj. Rozdzielamy slajmy na kawałki. Nie będziemy robić zbyt dużych tych slime'ów kolorowych, nie będziemy kolorować zbyt dużo, bo po co tyle kolorować? Musi też nam wystarczyć slime'a na inne filmy. No, slime'ów też mamy dużo, ale no po co marnować tyle slime'ów, chociaż że dla was to dużo wykorzystamy slime'ów. Też w innym odcinku mamy plany, żeby więcej wykorzystać slime'ów. Do tego i więcej kolorów, no bo jak mówimy, żebyście w komentarzach pisali swoje ulubione kolory lub kolory, jakie byście chcieli, żeby wystąpiły u nas w filmie. No, ro- mamy rozdzielone, akurat jak tutaj mamy trzy kolory, to zakolorujemy. Proszę się zabrać za kolorowanie, bierzemy się. Więc można też wziąć marker i pomalować, jak tutaj akurat mam podkładkę, a więc ona się nie zniszczy i też slime jest, jak tutaj widać, się koloruje i on, jak się to pomaluje, to Właśnie tak się maluje na tej podkładce. U, u nas na biurku też nawet jak się pomaluje, to, to i tak schodzi. Jak widać, znika. No, można też innym sposobem. Po prostu dotykaniem markerem do slajma, ale my wybraliśmy ten sposób. Ten sposób jest łatwiejszy i szybszy. No, każdy robi jak chce, my robimy tak. Mm. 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 Dobrze idzie. Też oczywiście weźmiemy inne kolory, więc teraz się zabierzemy za kolor zielony, czyli ten kolor zapachowy. Ym, nie wiem, czy jeszcze dołożyć jakiś kolor, bo chcemy też dla Was zostawić kolory na kolejny odcinek. No ale no, może teraz trafimy na Wasz ulubiony kolor. No i wtedy nie będziecie mogli napisać tego w komentarzu, a więc no. Wybierzemy kolor brązowy. Dołożymy jeden, żeby film był dłuższy i ciekawszy. Kolorujemy. To jest ten zapachowy, jeszcze sprawdzę. Tak, to jest kolor zapachowy. O zapachu jabłkowym, chociaż już w jakimś czasie przestaje być zapachowy. Ale jeszcze się trzyma. Pokażemy slimy, jak wyglądają. My przybliżymy Wam tutaj w filmie. Mamy czerwony i zielony. Też proponu- może, możecie nam zaproponować. Proponujcie nam jakieś pomysły na film. Możecie nam zaproponować, tak jak mówię. To, bo wtedy możemy nagrać jakiś film, co Wam się podoba, bo my nie wiemy, czy Wam się to podoba, prawda? No, my nie czytamy w myślach innym, Wam, widzowie. I zachęcamy do oglądania, bo my się staramy, na, na serio, tak na, naprawdę się staramy. Dobrze zakolorować. To jest wcześniejszy slime czerwony, który został zrobiony wcześniej. Stąd się, się wziął pomysł na te takie slimy. Mm. Składam slime'a na miejsce.
Jeszcze mamy ten brązowy. Jeszcze możemy wykorzystać ten zielony, bo ten zielony też jest jakimś zielony, też jest zielonym jak ten kolor, tylko ten jest zapachowy. No i jeszcze ten może mieć inny odcień. Trochę inaczej wyglądać. Pokazujemy, jak to tutaj wygląda. Też jak chcecie, możecie dorzucić jakieś składniki do tych swoich slime'ów kolorowych, jakieś kuleczki lub coś innego. Tutaj też mamy kuleczki, ale my wybraliśmy y, takie slimy bez żadnych kuleczek, bo te kuleczki w tych slime'ach akurat w naszym przypadku mamy u nas tak, mamy te duże takie i one są też oczywiście tutaj małe, ale te duże i te małe też, no po prostu bez kulek robimy. Ale wy możecie robić jak chcecie, my tylko wam proponujemy. Już więcej kolorów nie wyciągamy, bo no, jeszcze mamy tam jakieś kolory, ale brokaty i inne rzeczy, ale zostawimy dla was na inne odcinki, a więc ten fioletowy to już był taki ostatni dodatkowy. Jeszcze jakieś nam tutaj zostały, zobaczę. Przepraszam. Jeszcze, jeszcze są różne kolory, ale nie za dużo. Już coś tam się zmęczy. Chyba już się powoli wypisuje ten kolor. No chyba starczy. Jest taki no, troszkę fioletowy. Cały kolor trzeba zebrać. Mm. Teraz kolejny film nagrywamy wtedy, kiedy pod tym filmem wbijecie tak powiedzmy mm, dwadzieścia lajków. Zaczekamy. No bo my też musimy wiedzieć, czy wam się to podoba. Jak zostawiacie kciuki w górę, w górę, to znaczy, że wam się to podoba. No i wtedy wiemy, czy wam się podoba. No a jak jest mało, no to wtedy większość osób, większości osobom się nie podoba.
Pokazujemy, fajny slime się rozciąga. Też są tutaj inne slimy. Mamy też różne chmurkoliny. Typu chmurkoliny, takie fajne. Ale te inne rzeczy zostawimy na inny odcinek. Tutaj mamy z tego slime'a taki bańkę, można z niego zrobić, ale my nie robimy, bo te kryształki tam przeszkadzają. Tu mamy czerwony. No i możemy powiedzieć, że slime jest, slimy są już kolorowe, gotowe. Tutaj taki fajny, brązowy. A tutaj jaki to jest kolor? Zielony. I tu fioletowy. No, to my się już żegnamy. To wszystko na dzisiaj. Czekamy, aż wbijecie te dwadzieścia lajków pod tym filmem. Nagrywamy kolejny film i przeczytamy komentarze. Nagramy taki sam film też z kolorowania. Takie kolory jak tu są też wystąpią i dołożymy też inne kolory. Ym, wy też piszcie, jakie lubicie. No nie wszystkie nam się znajdą, ale na pewno jakieś będą. A więc kończymy film. I elo! Do zobaczenia w kolejnym filmie!